Przed chrześcijanami najważniejszy okres w roku liturgicznym, Triduum Paschalne. O tych ważnych wydarzeniach dla każdego wiernego opowie nam kustosz Sanktuarium Licheńskiego, ksiądz Sławomir Homoncik. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam.
Więc zacznijmy może od tego, że świętowanie zaczyna tak naprawdę już się Wielki Czwartek. Jakby ksiądz mógł właśnie przybliżyć, co jest obchodzone Wielki Czwartek.
W ogóle myślę, że warto powiedzieć, że te święte dni Triduum Paschalnego to przede wszystkim takie zaproszenie Pana Boga do tego, żeby uczestniczyć w wydarzeniach, które są związane z objawieniem, przekazaniem, pokazaniem wielkiej miłości Boga do każdego człowieka.
Mhm.
I to Triduum Paschalne faktycznie rozłożone jest na takie trzy etapy. Świętowanie rozpoczyna się już w Wielki Czwartek. Tego dnia nie sprawuje się mszy świętych rano, z wyjątkiem kościołów katedralnych, gdzie biskupi ordynariusze dokonują poświęcenia olejów, które potem są wykorzystywane przy udzielaniu sakramentów świętych. Natomiast główną taką mszą świętą to jest msza Wieczerzy Pańskiej. Ona odbywa się, jest sprawowana wieczorem na pamiątkę ostatniej wieczerzy, którą Jezus przed swoją męką, śmiercią i zmartwychwstaniem spożywał ze swoimi uczniami. Podczas tej ostatniej wieczerzy ustanowił sakrament Eucharystii i sakrament kapłaństwa.
Mhm. I co podczas tej mszy Wieczerzy Pańskiej jest takim najistotniejszym jej elementem?
Najważniejszym takim elementem jest objawienie miłości Syna Bożego do swoich uczniów, a także do nas wszystkich, poprzez umycie nóg, poprzez ten znak miłości do każdego człowieka. Każda Eucharystia jest takim znakiem miłości, ale w tym geście umywania nóg Syn Boży pochyla się nad każdym człowiekiem.
Mhm. I z Wielkiego Czwartku przechodzimy na kolejny dzień Triduum Paschalnego. Wielki Piątek. Kościół wtedy, można powiedzieć, troszeczkę pogrążony w żałobie, nie odprawia mszy świętej. Jak wygląda liturgia Wielkiego Piątku?
Tak, ta liturgia Wielkiego Czwartku najpierw, może o tym powiedzmy, kończy się przeniesieniem Najświętszego Sakramentu, czyli Jezusa Chrystusa, do symbolicznego ołtarza wystawienia, tak zwanej ciemnicy, która ukazuje ten wymiar, wymiar więzienia, więzienia Syna Człowieczego. Wielki Piątek nie sprawujemy Eucharystii. Liturgia jest liturgią, która ukazuje drogę męki Jezusa Chrystusa i Jego ukrzyżowanie, wywyższenie na krzyżu. To najważniejszy element tej liturgii, ukazanie krzyża wiernym jako znaku zbawienia człowieka i miłości do każdego człowieka.
Mhm. I potem przed Wigilią Paschalną mamy jeszcze Wielką Sobotę. Co wtedy dzieje się w Kościele?
Właśnie na koniec Wielkiego Piątku przenosimy Najświętszy Sakrament znów do grobu pańskiego i przechodzimy w świętowanie, czy przechodzimy w ten kolejny etap, do tego kolejnego etapu, którym jest Wielka Sobota. To jest dzień pewnej takiej ciszy. Chrystus jest w grobie, ale już mamy przedsmak tego, co dokona się wieczorem, czyli Wigilii Paschalnej, podczas której już zaczynamy świętować radość ze zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Mhm.
Wieczorna liturgia to te wszystkie czytania, które są wpisane w obchody Wigilii Paschalnej, ukazują całą historię zbawienia od początku, od stworzenia człowieka, aż do tego momentu, kiedy Chrystus pojawia się zmartwychwstały, żywy wśród wiernych, wśród swoich uczniów, a także wśród, wśród tych, którzy uwierzyli Jego Słowu.
Mhm. Bo Wigilia Paschalna ma wiele takich elementów symbolicznych. Mamy rozpalenie ognia, mamy ponowienie przyrzeczeń chrzcielnych. Ja chciałbym właśnie o tą symbolikę zapytać od samego początku, od początku Wigilii Paschalnej, co dana część liturgii symbolizuje.
Najpierw mamy poświęcenie ognia i zapalenie paschału. Paschał jest znakiem Chrystusa, Jego światła, światłości, która przychodzi do każdego człowieka. Potem wchodzimy do świątyni, śpiewamy radosne, radosną pieśń Exultet, który jest uwielbieniem Pana Boga za te wielkie dzieła. Następnie wchodzimy w znak liturgii chrzcielnej, czyli ta część, która pokazuje, że każdy człowiek ma udział w tym, w tej drodze pasze Jezusa Chrystusa poprzez sakrament Chrztu Świętego. Wszyscy odnawiamy przyrzeczenia chrzcielne, przyznajemy się do tego, że jesteśmy dziećmi Bożymi i wchodzimy w liturgię, świętowanie poprzez przyjęcie Komunii Świętej, zjednoczenie się z Jezusem Chrystusem.
Mhm. I potem już mamy Wielkanoc, poniedziałek wielkanocny, czyli to jest już kontynuowanie e, świętowania zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, tak?
Tak, według obowiązujących dzisiaj przepisów liturgicznych istnieje takie zalecenie, żeby Wigilię Paschalną zakończyć już procesją rezurekcyjną, czyli już jesteśmy w niedzieli Zmartwychwstania. Świętujemy niedzielę Zmartwychwstania i potem drugi dzień świąt, który jest porankiem, który jest poniedziałkiem wielkanocnym i to nasze świętowanie, świętowanie radości przedłużamy, a potem jeszcze je przedłużamy do całej oktawy Wielkanocy.
Mhm. I żeby właśnie naszą rozmowę zwieńczyć, chciałbym zapytać, dlaczego właśnie te święta są najważniejsze dla każdego chrześcijanina?
Dlatego, że poprzez mękę, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, który jest naszym Synem, Bóg Ojciec pokazał namacalnie każdemu człowiekowi, jak bardzo go kocha, do czego jest zdolny, żeby objawić swoją miłość. Posłał swojego Syna, który umarł za każdego z nas. I to jest ogromna radość dla nas, chociaż przechodzimy przez bardzo trudne, bolesne, traumatyczne wręcz wydarzenia, ale Bóg mówi, ja tak Ciebie kocham, że jestem gotów oddać swojego Syna, żebyś Ty tylko uwierzył, że moja miłość jest tak ogromna i abyś tą miłością żył na co dzień.
Bardzo księdzu dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję serdecznie. Zapraszamy wszystkich do świętowania Triduum Paschalnego i Świąt Wielkanocnych. Życzymy radosnej Paschy.